Po kilku miesiącach remontu do użytku została oddana sala gimnastyczna przy Gimnazjum nr. 1 w Bielawie. Kompleksowo wykonano wszystkie prace remontowe, od nowego oświetlenia poprzez malowanie ścian, aż po przygotowanie na nowo parkietu.
Dzięki tej sali możemy w dalszym ciągu rozwijać naszych uczniów sportowo, z czego oni się bardzo cieszą. Oni się nie mogli wręcz doczekać, kiedy ta sala znowu zostanie do użytku dopuszczona. I w imieniu właśnie w imieniu moich uczniów cieszę się bardzo z tego remontu, który został przeprowadzony. Jest to największa inwestycja za mojej kadencji, z której jestem bardzo dumna.
Warto wspomnieć, że uczniowie z Gimnazjum nr 1 w Bielawie osiągają wybitne wyniki w różnych dziedzinach sportu.
Już ledwo zaczął się rok szkolny, a mamy już mistrzostwa powiatu w biegach sztafetowych wygrane. Mamy już czwarte miejsce w Dolnośląskim MTB Kolarstwo sportowe, także, a w którym ja muszę powiedzieć, że wzięli udział uczniowie po raz pierwszy w tym roku, więc uważam, że czwarte miejsce na województwie to jest bardzo dobre dla nich.
Dobrze wyposażona sala gimnastyczna w bielawskich szkołach to już standard. Mamy nadzieję, że dzięki tak korzystnym warunkom treningowym już niebawem będzie to zauważalne po dobrych wynikach sportowych uczniów Gimnazjum nr 1.